Patrzcie. Napis po rosyjsku. Oho, chyba ktoś jest na sali. Ale ta drabinka już mi się ugina pod nogą. No fajnie to wygląda. Także wracam. No i jest. Chyba miejsce, do którego chciałem najbardziej dotrzeć w tym miejscu. Czyli ta sala gimnastyczna. No siemanko, z tej strony Urbex with Passion i dzisiaj zwiedzimy sobie opuszczoną szkołę, która znajduje się dosłownie już tutaj. Także już widzę, że można do niego z łatwością wejść. No, także już jesteśmy pod opuszczoną szkołą. O, wejście jednak zamurowane. Okej. Także trzeba znaleźć jakieś inne. No bo tam widziałem podstawioną tą jakąś belkę. Albo nawet nie belkę, tylko drzwi. Czyli coś mi się dobrze wydawało. Także wchodzimy do wnętrza opuszczonej szkoły. O, już słyszałem jakiś trzask drzwi. Pocieszające. Jak widać, tu jest raczej syf, a to jest bodajże część, w której mieszkali nauczyciele, jak się nie mylę. Jest to tylko takie pojedyncza część tego budynku i tu są dywany. Ale fajne wieszaczki zostały. I tutaj też, jak widać, było coś palone. O, ale tu jest tapeta fajna. Taka typowo dziecięca, bo jest to szkoła podstawowa. Także chyba musimy sobie jednak przejść do tych okien, co tam widziałem, bo jak widać, stąd nie ma przejścia.
Żeby też nie nahałasować specjalnie. Lepiej wejść tak. Po prostu. Także jesteśmy już chyba w głównej części tej szkoły. I jak widać, raczej ona jest wypruta. Aczkolwiek zachowała się na przykład taka fajna klatka schodowa. Przynajmniej te zdobienia, to fajnie wygląda strasznie. Także zaczniemy zwiedzać już pojedyncze sale lekcyjne. To prawdopodobnie jest jedna z nich. Jest dość spora. Ma tak na oko, nie wiem ile to będzie, 15 metrów długości? Coś takiego, 15-20 metrów długości mniej więcej. Chyba tam ktoś jest. Łazienki. I kolejna klatka schodowa. Przeszliśmy te wszystkie pomieszczenia. Poszło w miarę szybko. Także tak wyglądają te pojedyncze pomieszczenia. No, te ręce mrocznie wyglądają. Tam pójdziemy na sam koniec, bo tam jest najlepsza część tego miejsca. Natomiast my teraz kierujemy się na drugie piętro. Nie wiem, słyszę ciągle głosy z tej sali gimnastycznej, bo jest to sala gimnastyczna i do niej chciałbym dotrzeć na samym końcu. O! Patrzcie. Napis po rosyjsku. Bodajże podpisane elementy sypialni. Niestety ja za bardzo nie umiem w cyrylice, więc nie odczytam tego, chociażbym chciał. Tu chyba pisze drzwi, ba, coś takiego.
Wow, fajne. Słyszałem właśnie, że pojedyncze elementy wyposażenia się ostały, ale to miejsce z dnia na dzień wygląda coraz gorzej, więc w sumie nie spodziewałem się takich pojedynczych artefaktów tutaj. A tutaj rysunki, które rysowały dzieci, które tu były. Uciekaj, tu jest morderca. Ciekawie. O, drzwi obite skórzaną tapicerką. W ogóle ta szkoła została wybudowana w latach 60. ubiegłego wieku i działała do 2011 roku, więc działała tylko przez 50 lat. To jest naprawdę krótkim okresem czasu, jak na budynki, które z reguły są opuszczone. Naprawdę 50 lat działania miejsca to naprawdę mało. Więc szkoła musiała zostać zamknięta, bo po prostu była nierentowna, bo w okolicy została wybudowana nowa, większa i nowocześniejsza. Także do tej placówki już było coraz mniej zapisów, aż w końcu w ogóle wszyscy przestali się do niej zapisywać i po prostu miejsce zamknięto. Szybko nam to idzie, tak szczerze. Wnęka po wężu strażackim, ale niestety węża brak. O, a tu widzę, że jeszcze jedno piętro jest oprócz tego. Ale niestety tylko tutaj zostały takie pojedyncze pomieszczenia. Co mnie dziwi, bo chyba w szkole powinny być takie większe sale lekcyjne, a nie pomieszczenia wielkości pokoju być może. Bo wiele ławek się w takim pokoju nie zmieści. Co to jest? Aha. Ktoś tu wypisywał swoich subskrybentów. No nie fajnie, no ale i tak miejsce jest całe zdemolowane, więc w sumie bez różnicy. O, to chyba było większe pomieszczenie. Albo mi się wydawało? Nie, wydawało mi się. Tu powinno być gdzieś jeszcze jakieś większe. To są chyba łazienki. W zasadzie toalety? Być może? No wygląda mi to na łazienki. No i coraz więcej śmieci. A ja tu widzę trochę ciekawych informacji. A tu jest mapa miejscowości, w której się znajdujemy. No. I ukształtowanie terenu.
Oprócz tego jeszcze jest kalendarz z 2012 roku. To nie tak, że szkoła została opuszczona w 2011? Być może jest po prostu do przodu przesunięty. Zgerypała, z maty kolejna. <laughs> Nieźle. Czyli to graffiti nie jest takie stare. Także przeszliśmy <laughs> kolejny korytarz. Idzie to naprawdę sprawnie. No ale w sumie co tutaj jest do fotografowania i do filmowania, skoro największą atrakcją tego miejsca jest tamta sala gimnastyczna, która i tak już jest w opłakanym stanie. Jednak dalej są jakieś poszczególne elementy na niej. Wow, nieźle. A tu wyjście na dach. Mogę spróbować zerknąć. Pytanie, czy to nie runie. No ładnie to wygląda. Nie chcę wychodzić, bo tu jest czynna firma. Nie chcę się jakoś szczególnie rzucać w oczy. Ale ta drabinka już mi się ugina pod nogą. No fajnie to wygląda. Także wracam, bo nie powinienem tu stać najdłużej. Niestety pozostały tylko takie puste pomieszczenia. Szkoda, że nie ma jakiegoś wyposażenia bardziej konkretnego. Tak mniej więcej jeszcze chciałbym się pospieszyć. Tak z 10 minut się wyrobić, tak szczerze, bo mam autobus za pół godziny niecałe. A muszę jeszcze iść około kilometr do ostatniego miejsca, które dzisiaj zwiedzam. Także chyba tyle z tego piętra. Ja wracam na dół. Idziemy na... Ojej, okno sizujesz. Idziemy na salę gimnastyczną, do sali gimnastycznej. Czyli chyba do najciekawszego miejsca w tym obiekcie. Jesteśmy przed wejściem na przewiązkę, która jest połączona z salą gimnastyczną. Oho, chyba ktoś jest na sali.
O, a tu jest patio. Można sobie wyjrzeć na nie. No jest. Chyba miejsce, do którego chciałem najbardziej dotrzeć w tym miejscu. Czyli ta sala gimnastyczna. O, ptaszor wleciał. Jak widać, jest ona niestety spalona. Ale jednak i tak robi niesamowite wrażenie. Wow. Mega to wygląda. Szkoda, że jest spalona, bo fajnie by wyglądała. W ogóle w mojej szkole jest mniej więcej identycznej wielkości. Super wygląda ta sala gimnastyczna, naprawdę. Dobra, zwijam się stąd powoli. A jeszcze obejdę te pomieszczenia, których nie widziałem. Czyli to między innymi. No, zgaduję, że to jest zwykła ruina po prostu. To jest obejście tego patio, tu byłem, także tu mogę. Aha. Jednak nie. Ale to była mniejsza salka gimnastyczna, bo były jeszcze drabinki. Także nieźle wygląda ta szkoła. I w sumie to nie żałuję, że tutaj poszedłem, mimo że rozważałem, żeby nie iść tutaj po prostu, bo jak widać, to jest zwykła ruina. Także chyba wychodzimy na zewnątrz już. Coś tutaj cały czas chodzi chyba w okolicy. Przynajmniej tak mi się zdaje. O, to jest ta salka. Chyba chciałem tutaj iść jeszcze zrobić zdjęcie. Dobra, zdjęcie jest. Można wychodzić. I trzeba się pospieszyć na ten autobus. Także tak wygląda szkoła z zewnątrz. Już chyba ją pokazywałem, tak czy siak. Także myślę, że to by było na tyle. Ja byłem Urbex with Passion i widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.